Witam, witam. Dzisiaj wielki opening paczuszek w wocie. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego dostanę. Lecimy bez zbędnego dalszego. Uuu, styl do Rheinmetalla. Chciałem ten styl, chciałem ten styl. Za ile te paczki? Tak z pół kloka. Na luzie, nie?
Trzy style. By the way.
Co trzy style?
A na to była mniejsza szansa chyba, nie, większa szansa niż na czołg.
Więc no, ten styl bardzo mi się podoba.
Fajny jest, no.
Jestem bardzo zadowolony, bo tym czołgiem lubię grać. Lubię grać RHM-em. Pięknie, super.
Aha, i jak coś, to jak masz niebieską skrzynkę, to znaczy, że dropło ci coś rzadszego. A jak masz żółtą, to nic.
Dobra, to mam wychodzić tutaj i patrzeć, tak?
Znaczy jak animację sobie weźmiesz, o, teraz masz niebieskie, to będzie coś fajnego.
Aha. Tak? Jakiś czołg może będzie? Jest! Jest!
Styl 3D.
Kolejny styl do Huragana! Ej, dobra. Znaczy do tego, no, do Huragana, czyli oczywiście CS-a, jak nie jest specjalny.
Do CS-a.
Ja pierdzielę!
53.
Super ten styl. Ja go lubię.
Bazyliszek.
Ja go bardzo lubię. Nawet chyba ten styl 3D inny, ten z przepustki chyba nawet usunę, żeby tego wziąć.
Też go chyba dostałem.
Rewelacyjny, bardzo mi się podoba. Otwieramy dalej, otwieramy dalej. Tutaj na złoto jest...
Dobra, teraz nic nie dostaniesz, bo żółte, widzisz?
Są, ale są...
Żółte jest. Jak dasz możesz dać animację.
Dobra, ty, ale ile tych główien? 4 gówna! Wszystko... 4 gówna mi porzuciło.
Ale jak coś, to
Riptom 10 minut temu, nie kupię paczuszek.
Dobra, cicho bądź, bo tu otwieram, no. Ja pierdzielę, ty.
weź ten.
Co to jest?
A możesz dać animację, to sobie zobaczysz.
Co za gówno?
Pokażę, o co chodzi. Daj sobie animację na chwilę, no.
Ta, dam, no.
I widzisz? Teraz masz żółte, o, żółte jest.
To tak będziemy otwierać, czy jakieś gówno.
Czyli będzie normalne.
O nie, czekaj, niebieskie!
Nie, niebieskie.
Uuu, może czołg będzie.
No, może być czołg, no. Czołg albo styl.
BZT? Na styl, kunce. No, ja widziałem lore tego stylu, fajny, że tam coś tam, sowa uratowała ekipę.
Znaczy niebieskie to jest albo styl, albo czołg. Nie ma nic więcej.
No, albo ten fragment 3D, nie? Ten do stylów nie 3D, tylko tych.
Tak, fragment, ale on nie ma animacji, więc on nie jest niebieski.
Aha, a myślałem, że też jest tam w tych niebieskich.
Też powiem.
Coś więcej? Aj. Dobra, teraz to otwieramy. Zobaczymy, zobaczymy.
Nie, żółto, żółto.
Żółto, ale...
Żółto.
A, żółto. Okej, okej. No właśnie, to są te... No, zaczynamy na spokojnie od tych mniej fartownych skrzynek na start. Dobra, już złoto wpada.
Ale dużo golda będziesz miał. Tych główien.
Tak. Bardzo mi się podoba to, że 4 w ogóle z rzędu mi poleciały skrzynki tego, nie? Te lolki małe.
Żółte.
Dobra, znowu. Okej, okej, te dni konta premium mogłyby mi nie lecieć.
7 dni konta premium, kurwa. Patrz, jak dużo.
Mogłyby mi nie lecieć, <laughs> bo ja akurat nie potrzebuję.
Jest niebieskie. Czołg będzie albo styl.
Uuu, nice, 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 nice. Może być czołg.
Masz większego farta niż ja, kurwa, oczywiście.
To jest... Czekaj.
Jebaniec.
Styl.
Styl.
Dobra, kolejny styl, ale... Właśnie myślałem, czy nie ulepszyć tego stylu Shreddera do BZ-y za złoto zdobyte.
Ale on jest słaby, szczerze, on jest średni według mnie.
Co, ten styl?
No, ten styl średni.
Tak, no to się zgodzę. Mi się bardziej ten podoba ten ze Shreddera, z tych, z Wojowniczych Żółwi Ninja, nie?
On praktycznie nic nie zmienia takiego, tylko
No to prawda, niestety. Czołg może jeszcze? Ajaj. Dobra. To jest gwarantowana, tak?
Nie, to jest 40.
Nie, gwarantowano za 10.
To jest ostatnie 5 po prostu z tego typu, okej.
Za 10 już.
No, czyli bez gwarantowanego nic mi nie dało. Ciekawe. I teraz te otwieram. No, a gwarantowane będą w kolejnym pull-oucie, nie?
Albo teraz.
Będzie jedno gwarantowane max i tak.
Albo teraz, bo niebieski.
No, jest niebieski, ale to są te bardziej fartowne skrzynki. No, styl. Jedzie czołg w niegwarantowanej, ale już gwarantowanej nie będzie, chyba żebym dokupił delikatnie.
O, czołg.
No jak nie będzie, to może dokupię nawet. Zobaczymy, co mi dropnie za pierwszym razem. Co jest Street Sixa? Street Sixa? Ty!
BZ ci chyba dał.
BZT.
To jest PZT! Jest! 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 Najlepszy czołg z paczek mi dropnął! Ale fart!
Najlepszy?
No chyba tak, no chyba tak.
W sensie,
Nie,
A co, Bombardiro
no ona nie
no to jebie
Crocodilo
zarabia, ale jest
gównem.
jest lepszy?
najlepszy.
Czy ten...
Jeśli chodzi o jakość, to jest najlepszy, ale jeśli chodzi o zarabianie, to jest do pizdy.
Czy ta Jaga? No, Szar Futur styl.
Nie no,
Nie no, ten TBT też jest fajny, szczerze.
Może kiedyś go odkupię.
nie no, typ 5 Heavy jest 3 razy lepszy od tej BZ-y.
Ale to nie wiem, nie grałem, zaraz się przekonamy.
Co ty gadasz, ta BZ jest mocna, ona ma w chuj dobry
No tu, ej, ale
Coś tutaj dostanie?
DPM.
typ jest zajebisty, serio.
A, ten styl.
Nie wiem, czy graliście, ale typ teraz po buffie rozpierdala.
Co to jest?
Ale on jest dobry od 3 miesięcy już.
Grałem, właśnie specjalnie po buffie kupiłem. Płonący silnik, okej.
No tak, ale jakby jest lepszy niż ta BZ na pewno.
Według mnie nie jest lepszy.
Mówiłem, to są te skrzynki, ten typ skrzynek, ten i tamten jest jeszcze fartowniejszy u mnie zawsze. Co roku na tym koncie te dwa typy skrzynek są bardziej fartowne, nie? Okej, lolek.
Ta BZ jeszcze buffa dostała przed wejściem, więc wiesz, ona ma DPM w chuj dobry.
Dwa bufy nawet, no. Dobra, sprawdzamy dalej. Kolejne 5 skrzynek z tego. Co tu mi wyćwirka?
No, niebieskie chyba. Nie.
Nie, nie, nie. Nie wyćwirkało mi tutaj nic rewelacyjnego, ale okej, okej. Na stylu 3 tu nie będzie, więc nie mam co się jarać nawet. Ostatnie 5 skrzynek wyćwirkanych. Bardzo mi się podoba dźwięk tej animacji.
Nie ma.
Okej, nie ma, ale to jest, no... Bo oddały BZT, więc no nie mam tu narzekać na te skrzynki. Bardzo się jestem z nich zadowolony.
Teraz jakbyś... Teraz nie dropniesz BZT, ale z tego co widziałem, to chyba 20 tysięcy golda jest za duplikat.
No, Krokodilo... No nie, nie, bo pierwsi muszą czołgi wypaść, dopiero potem jest ten.
No.
Tutaj też... No nie, jednak te style 3D nie są jako niebieskie, więc spoko. Nie ma takiego baita. Dobra, okej, tutaj na spokojnie, not too shabby. Teraz będzie czołg, co? Teraz czołg jakiś na niebiesko? A, szkoda, szkoda. No. Nie powiem, było blisko, bo właściwie to albo jest, albo nie ma. No ale realnie zobaczymy, co tutaj dalej mi poleci. Po 5 paczuszek. Coś długo otwierało, ale tylko z lolkiem. Tego lolka tak długo otwierał. Może jakiś taki... O, drugi lolek, ty. Może dużo tych lolków tutaj jednak? Może nie? Dwa i tak sporo. No, ostatnie 5 skrzynek.
Ostatnie.
Ostatnie 5 skrzynek, jak nie będzie gwarantowanego, nie wiem, chyba do gwarantowanego.
Jest niebieskie coś.
Uuuu, i chyba musi być czołg. Chyba już tylko czołgi mi zostały, co?
Chyba już tylko czołgi mi zostały, co? Ha, ha, ha. A, styl.
Nie.
Dość ten.
Styl ten. Złoty.
Legendarny, wow! Choppera dostałem. Ognisty rumak. Okej, ile mam do gwarantowanego? 12, tak?
A zobacz statystyki. Statystyki zobacz.
Statystyki, 2 czołgi, 14 pojazdów. Mało dni konta premium, tak szczerze. Jak za tyle, ile dałem za to, to bardzo mało dni.
No to ja miałem z 50 skrzynek miałem 47 dni, 22 tysiące golda, 3 style 3D i 3 miliony kredytów.
No.
No i 7 pojazdów, więc ty pojazdów masz więcej.
Okej. No ale to... No, no, no. Tylko te pojazdy, ja mam te lolki, nie? Też. Ale BZT?
No tak, no tak, no ale to ja miałem jedną premkę.
Uhuhu. No ja premki żadnej, nie? Dobra, zobaczmy to. To jest chińskie w ogóle?
No. No dobry czołg.
BZ tutaj, świeżo kupione ostatnio.
Jak chcesz, tylko on jest do zabawy bardziej.
BZT. O, to powinno w ogóle być dużo więcej generalnie.
Nie no, zobacz sobie, jakie on ma DPM, kurwa. Według mnie jest dosyć mocna.
DPM.
Według mnie jest mocna.
Zobaczmy bez załogi, nie? O pojeździe.
Ona ma chyba 12 sekund przeładowania?
Dobra. Dziękuję widzowie. To był opening z Riptomem.
Znaczy 2533. Jak dasz jeszcze dosyłkę i w ogóle, to będzie miał około 2700.
To właśnie dostałem ze skrzynek tegorocznych. Ocencie sami, czy warto kupować, czy nie. Ja się sam długo zastanawiałem, czy kupować, czy nie. Widzicie, dopiero na Mikołajki ta świąteczna tutaj atmosfera mnie podkusiła. Więc sami ocencie, czy warto. Mi osobiście bardzo fartownie poleciał BZT. Tylko, no, w sprawie gwarantowanej tak naprawdę skrzynki. 5 minut, 500 zł poszło. Dziadek, ale mam BZT. Co teraz? Ja szczerze bym wolał Bombardiro Crocodilo, ale narzekać nie będę, bo i tak wiem, że wiele osób...
Uważam szczerze, że te dziewiątki też są nawet spoko. W sensie niby ludzie narzekają, ale ten TBT, no jest spoko.
Nie wiem nawet.
Nie, ten TBT to taka gorsza Skoda.
No, no, no.
<laughs> T50 coś.
Ja wiem, czy gorsza? Tylko
No ma
Tak, tak, tak.
jest taka dobra.
DPM, nie no, DPM ma chujowe.
Dobra.
No 30 sekund.
No dobra, ale jak ktoś dobrze gra, to...
W takim razie dziękuję ślicznie. Elo.